Siemka wszystkim. Dolny Śląsk. Ach, taki klimat. Marcin. A my jesteśmy przy tablicy pamiątkowej. Przy grobowcu praktycznie, tak Marcin? Jest grobowiec Niemca, który jako ostatni się został w Miedziance. Jak nazwisko jego jest? No właśnie. Iber Schacher von Pless.
Hugo Uber Scher chyba.
A, Hugo Uber. No właśnie pisze Hugo Uber Scher. Uber Scher jakoś taki znak jest.
Hugo na imię.
I taka płyta leży tutaj. Znicze się palą jeszcze, czyli ktoś pamięta. Z tej strony podejdziemy. To jest człowiek, który został po wojnie w Miedziance, był Niemcem. I tutaj jest pochowany. Dobra. Lecimy dalej. To taka ciekawostka z terenu. Trzymajcie się i do zasięga.